Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Z tej strony Oczyma Podwójnej meldujemy się z gorącej Hiszpanii. Jesteśmy naprawdę w przepięknym miejscu, mamy tutaj obok góry, ale zanim wyruszymy w góry, to robimy unboxing nowego wideorejestratora samochodowego, który będziemy używać i który będziemy testować dla Was. Prido i7 Pro z Wi-Fi.
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.
Co?
W niewielkim opakowaniu wideorejestratora prido i7 Pro znajdziemy niewielką kamerkę prido, kabel zasilający, uchwyt, oczywiście małe uchwyty na kabel, do tego instrukcja obsługi w języku polskim także, wtyczka samochodowa i to by było na tyle. Unboxing zrobiony, więc teraz troszeczkę danych technicznych i funkcji kamerki prido i7 Pro. Przede wszystkim kamerka samochodowa prido i7 Pro nagrywa w bardzo dobrej, jak na kamerki samochodowe, jakości Full HD i aż 60 klatek na sekundę. Także to jest naprawdę bardzo płynnie. Obraz jest wyraźny, dokładny. Jeszcze zobaczymy, jak to się ma w nocy. Czyli tak naprawdę, jak sam producent napisał, każda sekunda zarejestrowanego materiału wideo to aż 60 klatek zdjęć. Bardzo dokładny obraz, nic nie umknie naszemu oku. A przede wszystkim, co jest najważniejsze w kamerce samochodowej, nie umkną nam rejestracje, jeżeli coś się wydarzy niedobrego.
Jak tutaj producent napisał, wyposażony jest też w funkcję aktywnego trybu parkingowego. Co to oznacza? My tam ustawiliśmy sobie w menu, że gdy nie podróżujemy, wideorejestrator wyłącza się po minucie.
Przechodzi w tryb uśpienia i jego zadaniem jest optymalne dbanie o to, aby nie przeciążać akumulatora samochodu, no żeby nam nie rozładować akumulatora po prostu. Kamerka jest cały czas w trybie gotowości i załączy się wtedy, kiedy będzie miało miejsce jakieś zdarzenie na parkingu. Ktoś w nas uderzy lub wychwyci jakieś...
Sensor, jeżeli wychwyci jakieś takie inne zdarzenie, podejrzewam, że będzie się włączał na przykład, jeżeli ktoś będzie obok parkował.
Tak. Może tak być.
Podejrzewam, że będzie się... I bardzo dobrze, no bo często przy takich właśnie sytuacjach, gdzie ktoś parkuje tyłem w rajkę, może zahaczyć czy lusterko, czy kabinę.
I odjedzie sobie dalej, jak gdyby nigdy nic.
Tak, i odjedzie sobie dalej, jak gdyby nigdy nic, a kamerka to po prostu zarejestruje czarno na białym, będziemy mieli tablicę rejestracyjną i będziemy mogli coś w tej sytuacji zrobić. Kamerka prido posiada sensor optyczny, matrycę Sony Starvis. Czytam wszystko, co jest napisane u producenta, ponieważ ja nie jestem znawcą elektroniki, więc zupełnie nie znam się na tych sensorach, ale jeżeli Wam to coś mówi, to jak najbardziej możecie pisać w komentarzu. I producent napisał tak. Wysokiej klasy sensor optyczny Sony Starvis IMX291 wykonany w technologii tylnego podświetlenia sprawia, że materiały zarejestrowane za pomocą kamery samochodowej prido i7 Pro cechuje doskonała jakość i świetne naświetlenie. Nagrywaj wyraźny, dobrej jakości materiał zarówno w dzień, jak i w nocy. Oprócz bardzo dobrej jakości obrazu, na którym mi bardzo zależało, ponieważ filmiki z tej kamerki będą używane często właśnie w filmach u nas na kanale, to taką wisienką na torcie, taką opcją, która jest dla mnie po prostu najlepszą z możliwych, to dostęp do plików przez Wi-Fi, czyli łączę się przez aplikację w telefonie, ściągam sobie filmy, ściągam sobie zdjęcia zrobione przez tą kamerkę i wszystko mam na telefonie i wszystko mogę cyk pięknie zrzucić i dorzucić do materiału filmowego. Na pewno to nie raz zobaczycie. Ja jestem przeogromnie szczęśliwa z tej opcji, ponieważ nie jedna sytuacja na drodze po prostu przepadła, bo w poprzedniej kamerce trzeba było ją rozłączyć, wyciągnąć kartę pamięci, przerzucić do czytnika, po prostu odnaleźć ten film, po prostu mi się nie chciało grzebać w tym wszystkim i stwierdziłam, dobra, nie ma sensu i dużo, dużo ciekawych materiałów przepadło.
Odnaleźć ten film.
Naprawdę, sytuacji na drodze takich na co dzień, jak my robimy tyle tysięcy kilometrów, to jest od groma. I te sytuacje teraz będziecie po prostu widzieć, bo nieraz jeżeli będzie coś się działo na drodze, to będę sobie przez Wi-Fi te materiały ściągać i Wam będę pokazywać. Na pewno to urozmaici nasze vlogi. Co jeszcze jest bardzo ważne, aplikacja oczywiście jest darmowa, jest dostępna zarówno na Androida, jak na iOS-a.
Ten gorszy system.
<laughs> Także jak najbardziej tylko z tego korzystać.
Kolejną cechą charakterystyczną wideorejestratora prido i7 Pro jest sześciowarstwowa szklana soczewka. Co to oznacza? Bo brzmi magicznie.
Bo mi to nic nie mówi.
Bo brzmi magicznie. Chodzi o to, że soczewka znajdująca się w obiektywie kamery samochodowej składa się z aż 6 warstw krystalicznie przejrzystego szkła.
Bardzo ładnie, przejrzystego.
Nie, ja jechałem całą noc.
Dykcja perfekto. <laughs>
Dzięki temu materiały zapisywane przez wideorejestrator są znacznie lepszej jakości niż na przykład w tańszych wideorejestratorach, które mają soczewki z tańszych tworzyw sztucznych na przykład. Jest również bardziej odporna na zarysowania.
Taki but.
Takie.
To też bardzo fajnie jest przemyślane, ponieważ ładowarka nie jest pojedyncza, tylko jest dwa razy USB, także jeżeli mamy ochotę, możemy sobie spokojnie oprócz kamerki podłączyć, na przykład naładować nasz telefon, podłączyć nawigację, czy podłączyć jakiekolwiek inne urządzenie ładowane na USB. Także super.
Kamerka posiada wbudowany, uwaga, muszę zażyć ściągi, procesor Novatek 96663.
Ponieważ nic nam to nie mówi, ponieważ z elektroniki jesteśmy cięci.
No wiem, jakie to są procesory Intel. No, Snapdragon ewentualnie.
A i tak tyle wiesz, co sobie przeczytasz.
Tak, kiedyś widziałem więcej. W każdym bądź razie ten procesor zapewnia płynne działanie kamerki pod względem zarówno konfiguracji, jak i odtwarzania filmów, jak i samego nagrywania filmów.
Dokładnie. Płynne przejście w menu, płynne wchodzenie we wszystkie opcje możliwe, a także płynna jakość obrazu i tyle. <laughs> Często używany w wielu kamerkach G-sensor, jak najbardziej dla kierowcy to jest taki must have, który musi być w kamerce. Działa on na takiej zasadzie, że wbudowany w kamerę samochodową wykryje uderzenie lub gwałtowne hamowanie i automatycznie zabezpieczy nagrywane w ich trakcie film wideo, co byśmy bardzo nie chcieli w sumie testować. Mam nadzieję, że nie będzie takiej możliwości, nie będzie takiej opcji w ogóle, żeby testować takie rzeczy.
Tak.
Tak.
Mogę puknąć ewentualnie w kabinę, żeby zapisało.
Puknąć w kabinę mogę. Co więcej, nawet wtedy, gdy rejestrator samochodowy nie nagrywa, a dojdzie do przeciążenia, materiał zostanie zapisany i zabezpieczony automatycznie. To daje Ci pewność, że kolizja zostanie zarejestrowana. Raz mieliśmy taką sytuację, ale to po prostu nagrało na ciągłości. Jak najbardziej kamerka wtedy się przydała, bo wyciągnęliśmy materiał, tylko wtedy ten materiał musiałam się namęczyć, wyciągnąć tą kartę i tak dalej, ale się nagrał. Pokazałam panu policjantowi, to było w Anglii i dzięki temu obyło się bez mandatu, bez żadnych kłopotów, po prostu żeśmy się dogadali między no, osobówką, a nami i było wszystko ok. Na szczęście nikomu nic się też nie wydarzyło i po prostu jedyne co, to ubezpieczalnie między sobą się dogadywała, ale czarno na białym wszystko było nagrane na wideo, także jak najbardziej to się przydaje w takich momentach, naprawdę polecam.
Kamerka posiada również funkcję WDR, czyli szeroki zakres dynamiki obrazu. O co się rozchodzi? Rozchodzi się o to, że jeżeli będziemy nagrywali obraz, wiadomo, czasami się jedzie pod słońce, czasami często się jedzie pod słońce, przez co muszę często Andzi opuszczać tutaj, co mamy te klapki takie przeciwsłoneczne w Skani. Takie.
Uprzedzam Wasze pytania, okulary miałam, ale podrapałam, muszę sobie kupić nowe.
Tak.
<laughs>
Wracając do kamerki, dzięki tej funkcji WDR kamerka będzie optymalizowała jasność obrazu, przez co nawet tablice rejestracyjne pojazdów, które będą nagrywane, będą wyraźne i będą czytelne, nawet gdy będą nagrywane pod światło.
Ekran o przekątnej 2,7 cala, czyli taki nie za mały, nie za duży. Sam raz, żeby sobie zobaczyć na spokojnie wszystkie opcje, żeby wszystko było ładne, czytelne, przejrzyste. Fajny kształt, ale nie jest też za duży, nie zmniejsza bezpieczeństwa jazdy, nie denerwuje, nie uprzykrza. Sam raz. I ostatnia z funkcji też jak najbardziej przydatna, ponieważ kamerka nagrywa w bardzo dobrej jakości. Jeżeli nagrywa w bardzo dobrej jakości, to moim zdaniem właśnie powinno być tak, że kamerka powinna mieć możliwość wrzucenia takiej dosyć większej pojemności karty pamięci, bo często jest tak, że kamerki mają
Do 64 GB.
pojemność karty pamięci do 64 giga, no to praktycznie tam tego materiału nie ma nic. A tutaj mamy możliwość włożenia karty aż do 256 giga. Także dosyć sporą tą kartę, dosyć sporo materiału. Bardzo mnie to cieszy, bo nie będę musiała się stresować.
Ja mam tyle pamięci w telefonie.
No właśnie, to masz tyle pamięci w telefonie. No. Także to jest naprawdę bardzo dużo pamięci, dużo materiału, więc nie będzie strachu, że jakikolwiek materiał zapomnimy zgrać, bądź gdzieś nam ucieknie. Raczej powinno to na spokojnie wystarczyć. Jak niedziela to rosołek.
A mówiłem?
To ktoś zrobił.
Mówiłem?
Mówiłeś?
Mhm.
Mhm. Witamy serdecznie Państwa. Wracamy do Was po 2 tygodniach użytkowania wideorejestratora prido i7 pro. I przepraszam, bo się zacięłam, bo właśnie tutaj Lora cofa z autami i sobie chyba nie zdaje sprawy, że tam z tyłu auto jest.
Zdaję sobie sprawę.
Na pewno sobie zdaje sprawę?
No przecież to jest solówka, to nie jest tandem.
Mam taką nadzieję.
Okej. Się zestresowałam.
Nie stresuj się.
No ale to wiesz, no bezpieczeństwo przede wszystkim, nie? No. Także wracamy do Was z podsumowaniem. Po 2 tygodniach użytkowania mieliśmy możliwość przetestować ją na wszystkie możliwe sposoby, więc zaczynajmy.
Zacznijmy od takiego ogólnego użytkowania kamerki. Bardzo proste, bardzo intuicyjne menu, bez zbędnego przeskakiwania, mylenia się, tak jak w niektórych kamerkach jest, że trzeba przejść z menu do menu, żeby cokolwiek zrobić. Tutaj po prostu przewijamy sobie wszystkie opcje dostępne, mamy na bieżąco, jedna pod drugą, także nawet
I bardzo proste, nie jest skomplikowane jakieś menu, po prostu klikamy stop, wchodzimy sobie w menu i mamy po kolei opcje, czyli wybieramy sobie rozdzielczość, włączamy bądź wyłączamy wszelkiego rodzaju funkcje, czy WDR, czy tryb parkingowy, czy
dokładnie. Czy nagrywanie w pętli, długość tej pętli, bo tam są trzy długości bodajże do wyboru, minuta, 3 i 5.
3 minuty i 5 minut. My żeśmy sobie wybrali taką pośrednią, 3 oczywiście jakość obrazu, wysoka, średnia, te wszystkie opcje, jest tam ich sporo, ale nie za dużo i są po prostu prosto, ładnie zrobione, że no nie mamy problemów z poruszaniem się po menu, a chyba o tą prostotę, o tą intuicyjność w kamerce chodzi.
Dokładnie.
Następnie, jeśli chodzi o te wszystkie G-sensory, tryby parkingowe, to one są bardzo, bardzo czułe. Mamy tam jeszcze wybór na przykład czułości G-sensora. Jest średni, niski i wysoki. I nawet na niskiej czułości G-sensora podczas jazdy naprawdę to jest bardzo czułe. Nieraz się na przykład włączy na jakimś tam podbiciu, jeżeli jedziemy, a często jeździmy po drogach, które są mniej kulturalne i po prostu są,
No w Hiszpanii niektóre autostrady są nierówne.
tak, są autostrady, delikatnie mówiąc, pełne dziury, po prostu nierówne i często się włączał ten G-sensor, więc sobie go żeśmy wyłączyli i zostawiliśmy tą opcję po prostu, jak sobie stajemy na parkingu, to wtedy sobie włączamy wszystkie te takie czułe rzeczy, bo tak naprawdę podczas jazdy to nagrywa w pętli, więc nic więcej nam nie trzeba.
Delikatnie mówiąc.
Nagrywa w pętli, karta jest 256 giga, to jest bardzo dużo, to starczy na cały dzień tak naprawdę nagrywania, więc jeżeli coś się wydarzy, no to jest logiczne, że my najczęściej zgrywamy bezpośrednio po wydarzeniu, czy nawet jeżeli mamy nockę i coś się w nocy wydarzy, to tak naprawdę nagrywa tak około 24 godzin w tej najwyższej rozdzielczości. Z tego
Zależnie od tego, jaka jest karta pamięci wsadzana.
tak, ja mówię o tej najwyższej karcie pamięci, bo właśnie ta najwyższa jest wsadzona, tak?
Czy jeszcze nawet nie najwyższa jest wsadzona?
Nie jest najwyższe, 128 chyba.
128, o właśnie, w połowie jest. No to podejrzewam, że jeżeli wsadzimy tą najwyższą, to będzie już pełna doba na spokojnie nagrana. W tej najwyższej rozdzielczości. Z takich innych zalet, no ta aplikacja. Aplikacja jest super, fajnie chodzi, wiadomo, że ona musi sobie swoje pomyśleć, ale nawet jeżeli przesyłam sobie przez Bluetooth cokolwiek z telefonu, czy nawet przez Wi-Fi, to te urządzenia muszą sobie pomyśleć, nawet telefony, ale sama aplikacja działa świetnie, też jest intuicyjna, nawet można sobie wstawić muzyczkę. Jest tam taki bardzo prosty edytor, że możemy sobie wstawić jakąś tam muzyczkę. Tutaj macie teraz przykład.
Powolny ruch drogowy na drodze A60, A42, przed tobą, korek, między K19.
No, także jak najbardziej myślę podkład pasuje, bo był korek, biedny magazynier tam sobie jechał na wózeczku, także myślę, że podkład idealnie dobrany do sytuacji. Aplikacja jest świetna, darmowa i naprawdę nam się przyda, bo jakiekolwiek vlogi z trasy nieraz nam naprawdę brakuje, żeby...
Darmowo.
Albo czasami na radiu się odezwiecie, ja nie zdążę złapać za kamerkę, więc tutaj sobie będę zgrywać, bo dźwięk też świetnie nagrywa, więc będę sobie po prostu zgrywać takie mijanki nasze z kamerki tej tutaj z prido. Następna sprawa, nagrywanie w nocy. Nagrywanie w nocy naprawdę jest bardzo dobre. To jest pierwsza kamerka, którą jesteśmy w posiadaniu, gdzie w nocy widać tablice rejestracyjne. Każda jedna kamerka, z którą mieliśmy do czynienia, nie radziła sobie w nocy. Oczywiście obraz nagrywała, ale tablice rejestracyjne były rozmyte. Tutaj te tablice rejestracyjne, jak jesteśmy blisko auta, widać. Oczywiście te dalsze, no to nawet GoPro sobie nie poradzi, żeby te dalsze tablice rejestracyjne nagrać, więc tutaj ciężko mają kamerki jakiekolwiek, ale jeżeli auto jest blisko, to tablicę śmiało można sobie odczytać tak samo w dzień, tak samo pod słońce. Nie ma z tym kamerka najmniejszego problemu, więc w razie jakichkolwiek kłopotów to jesteśmy w stanie te nagranie użyć i posłużyć się z nim w celu rozwiązania sprawy. Także kamerka jest fenomenalna, jak do tej pory najlepsza, z które mieliśmy przyjemność testować. I zostanie z nami na pewno na dłużej i będziemy ją wykorzystywać regularnie we vlogach. Dodatkowo dla naszych obserwujących mamy kod rabatowy 15%, kod oczyma podwójnej na wszystkie produkty ze strony prido.pl. Macie oczywiście podany link w opisie, macie oczywiście podany link i kod w komentarzu przypięty, więc możecie sobie śmiało korzystać. Myślę, że warto. Naprawdę, ta kamerka jest warta polecenia, warta uwagi. Dzięki za oglądanie.